Witam, dzisiaj porozmawiamy, jak najłatwiej rozpalić grilla. Najłatwiej i najszybciej. W dzisiejszym sposobie będziemy używać kominek. Kominek pozwala dla nas szybko i równomiernie rozpalić cały węgiel. Jest to urządzenie dosyć tanie i bardzo proste do użytku. Zaczynamy od ułożenia rozpałki. Ja używam sosnę z dużą ilością żywicy. Rozumiem, niektórzy myślą, że żywica palona jest rakotwórcza. W takim wypadku możesz użyć papier, tylko nie polecam używać papieru z gazet lub magazynów, ponieważ one pełno mają w sobie chemii. Zwykłe, czyste, białe kartki. Po ułożeniu rozpałki stawiamy na wierzch tego kominek. Wypełniamy kominek węglem. Teraz rzecz bardzo ważna. Nie trząść tym kominkiem po to, żeby ubić ten węgiel. Z tego powodu, że potrzebujemy przerwy pomiędzy węglem. Potrzebujemy te przerwy powietrza, żeby węgiel szybciej się rozpalił. Im bardziej ten węgiel będzie ubity, tym dłużej zajmie tobie rozpalenie się. I węgiel na dnie będzie wypalony już, zanim węgiel na wierzchu się rozpali cały. Następnie podpalamy rozpałkę naszą. Jeżeli nie masz takiego palniczka jak ja, podnosisz kominek delikatnie, zapalasz rozpałkę swoją, stawiasz kominek na wierzch. Jeżeli masz taki palniczek jak ja, nie trzeba podnosić, możesz rozpalić to przez dziurki na spodzie. Po rozpaleniu rozpałki zostawiamy to na jakieś 5 do 10 minut, żeby węgiel sobie się rozpalił. Na sam początek będzie bardzo ciemny, czarny dym. To oznacza, że nasz węgiel zaczyna się rozpalać. Jeżeli kominek będzie wyglądał tak, jak tutaj widzicie, że cały węgiel jest jasno pomarańczowy, troszkę na wierzchu jest jeszcze czarnego, to za bardzo nie przeszkadza, ponieważ przewrócimy ten węgiel do góry nogami, czyli węgiel nierozpalony będzie na dnie. Wysypujemy go do gryla, czekamy parę minut, 2-3 minuty, żeby zaczął się pokrywać szarym popiołem węgiel. W międzyczasie oczywiście ruszta nasza się nagrzeje, żeby je wyczyścić i grill jest gotowy do użytku. W następnym odcinku porozmawiamy, jak czyścić ruszta najłatwiej, jak zapobiegać, żeby nie rdzewiały i przejdziemy w końcu do gotowania. Ale okej, dzięki za oglądanie. Jeżeli Ci to pomogło, nie zapomnij zostawić łapy w górę. Na razie.